Rzecznik finansowy zdecydowanie ma za zadanie chronić i wspierać klientów instytucji finansowych. No, na rynku, gdzie obok siebie są bardzo duże instytucje finansowe i znacznie mniejsi indywidualni klienci, których sytuacja, kiedy dojdzie do sporu, no jest nieporównywanie słabsza w stosunku do dużego banku, firmy ubezpieczeniowej czy firmy leasingowej. I wówczas mogą ci klienci zwrócić się do rzecznika finansowego i jego zadaniem z urzędu niejako jest wspierać tych klientów. Tych form wspierania jest dość dużo. Może to być funkcja doradcza, może to być funkcja wsparcia w trakcie procesu, a nawet pewne funkcje prokuratorskie wobec instytucji finansowej także mają miejsce i takie uprawnienia zostały rzecznikowi przyznane. Instytucje finansowe oferują bardzo zróżnicowane produkty. One są dość skomplikowanymi konstrukcjami prawnymi. Mamy tutaj zbieg prawa zarówno europejskiego, jak i polskiego. No i w związku z tym bez tej specjalizacji no, osoby, klienci rynku finansowego no, nie mieliby odpowiedniego wsparcia. I trudno się spodziewać, że takie wsparcie byłyby w stanie udzielić szerzej działające instytucje, takie jak UOKiK czy właśnie rzecznik klienta. Instytucje finansowe to nie tylko bezduszne liczby i duże instytucje, to także doradcy, którzy działają na rzecz tych instytucji finansowych i pracują bezpośrednio z klientami, którym sprzedają, oferują różnego rodzaju usługi finansowe. I te osoby, ci doradcy mają obowiązek właśnie owej empatii, mają obowiązek wczucia się, poznania potrzeb. Współczesne prawo finansowe nakazuje im poznanie potrzeb klienta, poznanie profilu ryzyka tego klienta. Oni nie mogą działać wbrew interesowi klienta. Żeby wypełnić tę misję, potrzebują owej empatii. Wszystkie te nieregulowane instytucje, które oferują parafinansowe usługi, no takim najbardziej znanym przykładem była oczywiście kwestia afery Amber Gold i przykładem takiej instytucji jest owo Amber Gold. Wszyscy ci klienci no, nie są objęci tak pełną ochroną jak klienci instytucji finansowych sensu stricto. I dotyczy to także roli rzecznika finansowego. Rzecznik finansowy nie ma tych uprawnień wobec tych instytucji parabankowych, jakie ma wobec instytucji regulowanych, klasycznych finansowych. No i o tym trzeba pamiętać. Wówczas to ryzyko jest rzeczywiście po stronie klienta większe.